Pochwaliła się pani, że zbiera pani te kamienie, prawda?
No.
To bardzo, bardzo ciekawa sprawa.
Potem, no.
To moim znajomym się bardzo to spodobało. Mówili, weź sfotografuj to. Nawet jeden kolega archeolog napisał do mnie, mówi, weź popatrz, czy tam nie ma tych zabytków, czyli tych siekierek, czegoś tam. Ja mówię, kolego, tam jest tego bardzo dużo. To mówię, to pani, niech pani powie parę słów o tym.
No.
Skąd taki pomysł?
No bardzo mnie się też podobały te kamienie.
Mhm.
A tutaj mi rosły takie niepotrzebne chwosty. Więc co? Ja tu na polu, jak syn łorał, to mówię panu, że poszłam se z Koszyckim i se tego nazbierałam. No i przyniosłam tutaj, ładnie zasypałam. Ja bardzo też to lubię. I ja miałam kuzyna w Krasnymstawie, to on jak przyjechał, to się nie mógł napatrzyć.
Mhm.
I on się tam doszukał wszystkiego.
Mhm.
On tam znalazł całe te kły tego, nie wiem, dinozaura czy czego.
O!
No i to tam gdzieś jej, no ze tero przywalone tymi katykami je te.
Ale nie zabierał ze sobą.
Nie, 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 a no bo go na coż mu, on nie żyje już, na coż mu go do jeden takiego.
Aha. Mhm, mhm.
Ale to wszystko to, a to jak gdzieś tam przechodziłam, a widziałam, że tych kamieni tam trochę je naodrzucane, to potem poszłam przy drodze, wzinam z kamienia, przyniosłam to.
No bo tak, bo jak ktoś orał pole, prawda, to często tam na bok odrzucał.
No tak, odrzucał i do dziś to jeszcze ją zbieram, bo lubię.
No, no, no. To ile lat już pani zbiera te kamienie?
Ile lat? No ja wiem, a z 5 lat więcej.
Aha. Już trochę się nazbierało.
No,
To mówiła pani nawet, że płaci niektórym, żeby tam jakiegoś...
a no za te duże głazy. To one tam gdzieś miały, no to go ją zapłacę i przynieś ta, bo to też tako jest inna ozdoba, prawda?
Mhm. No tak, no tak.
No, no.
Jeszcze jakieś ciekawe rzeczy się trafiały takie?
Nie, nie, nie.
Nie.
Poza tym, że dużo jest takich kamieni, co jest tak.
Mhm.
Jedne są czarne z białym, drugie są brązowe.
Te czarne z białym nakrapiane to krzemień świeciechowski.
Tak.
A taki bardziej szary, takie bez, nie nakrapiany, to jest gościeradowski.
Proszę pana, uny tu, za tu drogę, za szosu, na tamtych polach, tak jak my tu mieszkamy i na tamtych polach, to miały robić właśnie te, szukać i te kopalnie miały robić tego.
Mhm.
Ale coś tam poszło i nie dały chłopy, czy coś, już nie wiem. Czy tym, co jego pola nie dały, coś tam tak słyszałam. Ale one, że tu są duże złoża tego, no być może.
Mhm. No bo te złoża one są płytko, dosyć płytko, bo tam później ta cała jakby skała taka, w której są te krzemienie, taka wapienna, to jest trochę głębiej, ale
Płytko, no, no, to je głębia.
te to są płytko.
I pan jak się głupca robota trzyma? Patrz pan, ile tu jest malutkich kamyków.
O, to może tam do strony kamery.
I ja tu zaświecę. No.
A może pani zaświecić, no.
Niech pan zobaczy, ile tam jest malutkich kamyków.
O, faktycznie.
I to, wie pan, ze zniskąd. I no ja tu za domem miałam grzędy.
Aha.
Zawsze. To jak skopywałam, no to zawsze mi się coś, kurcza, musiało trafić. No patrz pan, jakie to ładne.
O.
No nie mogę tego nie zostawić.
Tak, no to może być właśnie, może być ciosane.
<laughs> No widzi pan jak?
To wszystko, to takie ostre, że się ogolić prawie tym można. No to niektóre to mogą być takie właśnie jakieś takie półfabrykaty, tak.
Widzi pan? No. O, jakie to ładne są. Prawda?
No to też na pewno ciosane, ładne, no piękne rzeczy.
No to widzi pan. To takie małe odkładałam tu, bo go no tam by zginiło.
No wie pani. To niektóre to mogą być zabytki
Co to klamka się urwała.
historyczne, no. No ładne, ciekawe. No, to ładna kolekcja.
No to może se pan wziąć jedno.
Mhm. <laughs> To wezmę takiego rożka małego.
Nie rożka, Boże, weź se pan z pudełeckim.
A nie, gdzie pudełeczko całe?
No popatrz, i pan ślimaczki są, i syszki.
Nie. Mhm. Boże.
O, i ładne takie czerwoniutkie, i to, no widzi pan, weź se pan.
Mhm. No. No całego to nie będę brał, bo chyba że o takiego jednego ładnego.
No to wybierz se pan ile chcesz. Weź se pan jeszcze jest.
A to te dwa wezmę takie ładne. <laughs>
A ten patrz pan malutki, a tu ma oczko.
A, oczko, no. O, to ciekawe, ciekawe.
No widzisz pan?
Ten to inny trochę.
No to co, ale ładny.
Ten ciemny, ten to chyba gościeradowski krzemień.
No widzi pan jakie rzeczy?
Dobrze, to zamieniamy się miejscami. Tak, no ciekawe.
<laughs>
To powiem pani, że tu Świeciechów to jest jedno z takich niewielu miejsc, gdzie ten krzemień tak występuje.
Ale powiem panu, że nie każdy tak chce się zinteresować tym. A ja to lubię, nawet tu skopuję grzyndy, no taki mi się ładny trafi, no to muszę go przynieść i tu położyć.
No tak. No, no.
Nawet taki malutki, patrz pan.
Tak, tak.
Czerwony, widzisz pan?
Czerwony. Też lubię kamienie, lubię to, co z ziemi tam wychodzi.
No,
No to coś tam w tym wszystkim jest, prawda?
no.
Skądś to się kiedyś to powstało w jakimś tam...
O, patrz pan, jaki ten jest śliczny, błyszczący.
O, ten ładny.
No weź se pan.
No, dziękuję. Ten to krzemień chyba gościeradowski. Jeszcze jakiś jest.
A ciort wie tam.
Jest Świeciechowski, jest Gościeradowski, jeszcze jakiś tam jeden.
No, widzi pan.
No to Tyle skarbów.
Wzinam takie ten i... O, bo one nie wszystkie są takie błyszczące, prawda?
Tak, tak.
O, ten jaki ładny błyszczący.
Aha. No ten wygląda, że też mógł być ciosany.
O, patrz pan, jaki ładny. Weź se pan jeszcze, no już nie żartuj pan, ze se kamienia nie weźmie.
<laughs>
Tu torebkę panu dum i...
Nie, ja mam torbę, nie trzeba szukać.
Tak?
Nie trzeba.
Nie?
Dziękuję. Jeszcze chciałbym, żeby pani powiedziała, bo ciekawi mnie tutaj byli dziedzice, prawda?
Były, ale ja nie znam tego.
Były dziedzice. Nie.
Nie.
Bo tu się ciągle się mówi Szulcowizna, prawda?
Szulcowizna. Ale ja to tam, gdzie ja mieszkałam z pierwszym mężem, to ta pani dziedzicka mieszkała.
Mhm. Tak.
Tam, tak, mieszkała i zobacz pan tego jeszcze.
No, to już chyba odłamek jest z wojny.
A czort wie, co to jest.
Mm.
No to weź pan. I tam była, wie pan, moja teściowa opowiadała.
Mm.
Ona była panna i miała narzeczonego lotnika.
Mhm.
I oni się już zmówiły na ślub i prawdopodobnie, że on jechał na ten ślub, ale miał jakąś awarię i zginął.
Mm.
Czy nie chciał przyjechać? I czy tak godały, no teściowo go do tych nie jestem pewno, czy oni tam prawdę godały, że zginął od razu, czy co, to nie wiadomo.
Mm.
I ona już była gotowa na ten ślub, a on się nie zjawił.
Jak ta teściowa się nazywała?
Jankowska Janina.
Aha.
No i widzi pan, i ona tak później już za żadnego nie poszła.
Mhm.
Ale tam była taka kuźnia prowizoryczno zrobiono, ona nie miała żadnego domu. Dziedziczka była, ale domu nie miała żadnego.
To ciekawe. Mhm.
Tak, i no w tej kuźni spała.
O.
W tej kuźni, tak, byle jak żyła.
Mhm.
Ale do mnie tam było blisko. Ja umiałam szyć, to i szyłam sukienki.
Mhm.
No i takśmy dobrze żyli. Z tym, że tam do Brudki to nie widziałam żadnej. Mimo wszystko, ale to pole najmowała, obsiwała. Tam ludzie uni za niej, uni robiły.
Czy trochę pola miała, tak?
Tak, tak. A oto wszystko, co się zaczynało od tej drogi, co nas z Zychówki skręco.
Mhm.
To
Po lewej, tak?
O ta droga, która koło kościoła przelatuje, to po obydwu stronach, co jest ten kołchoz i tutaj to wszystko i było jeszcze i na dole.
Tak, tak. Mhm.
A ten, co te rozbierał to pole, to był ojca brat. No i uny te siulce wziny to wszystko.
Czy jego ojca brat?
No ty dziedzicki.
A jej ojca brat, tak, tak.
No, no.
Mhm, mhm.
I uny to pole wziny te siulce, bo później ju zabił tym motorem czymś.
Mhm.
Ale ona tako była,
O, tak. Ona na motorze zginęła, tak?
przejechał.
A przejechał ją.
Tak, zginął.
Aha, to po wojnie już było. To dużo po wojnie.
Tak, ta już ja tutaj byłam.
Mhm. O tutaj?
W rynku, tam, no.
A w rynku. Mhm. Ona jak się nazywała? Schulz Irena, tak?
Irena. Ale fajno była.
A pochowana jest w Sieciechowie.
Tak, tak. Bo tu siulce mają grobowiec te dziedzice i tam już wsadziły.
Na. Mhm.
Do tego grobowca.
Mhm.
Na tym drugim cmentarzu.
Czyli tu władza ta ludowa, no bo tak po wojnie to było tak, że tym dziedzicom, tym, prawda, ziemianom odbierali, prawda, i dawali ludziom.
Tak.
To im chyba tak nie zabrali, prawda?
A co tu miały zabrać, jak una mało miała, to co jeszcze miały zabrać?
A mało miała, tak? No.
To jak to una to była tako bidno dziedzicka, nie tam co.
Mhm.
Ale jak mogło, to to pole tam uprawiało i tego sprzedało se troszkę tego zboża, to znowu zasioło i znowu gówno za przeproszeniem miało.
Mhm. Pani ją pamięta?
No nie, przecież ja miałam dzieci i ja i szyłam już tutaj, jak tu byłam.
Nie? A no tak, no pani mówi, że jej szyła, no tak, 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 no przecież tak.
No i później już ona po tym wypadku to tako słabo była, ale ona była tako do końca była inteligentna.
Mhm.
To tyle panu powiem.
Mhm. Po tym wypadku z motorem, tak? Czy ona nie zginęła w tym wypadku?
Tak, tak. No ale była już w kiepskim stanie.
Aha, aha.
W kiepskim stanie.
Jak ona wyglądała?
Ubogo bardzo.
Tak.
Bardzo ubogo.
To...
Bardzo ubogo.
Mhm.
No ale ja wiem, czy tak chciała, czy tak się poświęciła temu polu, bo komu to się było kurcza poświęcać?
Mhm. Ale było trochę widać po niej, że szlachcianka, że dziedziczka, czy...
Było, bo ona tę inteligencję w sobie miała. Ona jak rozmawiała, czy co, to zawsze tak jak trzeba.
Aha. Czy ona tam wykształcona mogła być, tak?
Tak, tak, tak. Mogła być. Nie wiem, to jak to z tym, ale tak jak panu właśnie mówię.
Mhm. Czy ona jedynaczką była?
Nie, ona miała bratów. O tym, co uny te pole te siulce mają, to były, to ona To były ojca chyba braty, i cholera wie, jo to już nie wiem, bo ja nie stąd pochodzę, ino stamtąd, to a byłam mało, to figę wiem z tego.
Mhm.
Ale jak przysłam tu, to Szulcowna i Szulcowna i tako była, powiem panu, do śmierci, tako jak trzeba. Ona tam nie miała problemów, żeby kogoś obmawiać, żeby co, porozmawiać owszem, ale bidnie jadła, przychodziła do mnie, ja gotowałam, częstowałam ją, bardzo podziękowała, o Jasiuniu, jak ci dziękuję, o jak ci dziękuję.
Mhm.
Oto była naprawdę była dziedziczka.
Ale ktoś tak jeszcze ją nazywał, czy nie? Nie.
No nie, wszystkie mówiły, że dziedzicka, ale ju tak nie nazywały.
Ale ludzie tak mówili jeszcze, tak? Po wojnie, tak?
Ale tak mówili, tak mówili.
Jeszcze w latach 60.
No i tak mówiły, ale ona umarła i koniec i kropka, no.
W jakich latach? Ile pani mogła mieć lat, jak ona umarła?
A ja nawet nie wiem, wie pan, ja nawet nie wiem.
Mhm. Mhm.
Ale tu i pogrzeb był taki jak trzeba i ludzi było, no bo dawniej tak jakoś było inaczej, tak bardziej każdy się szanował i wszystko, a dziś jest, wie pan, inaczej.
Mhm.
Powiem panu, jak mówiły w telewizji roz. Tak nie mogłam w nocy spać, bolała mnie głowa, roz tabletkę, drugi raz tabletkę. Godum, no czego nie wiem, czego nie mogę spać. I tak se myślę, może ja już będę umierała. Tak mnie wszystko boli, ale tak w nocy godum, Panie Boże, wysłuchaj mnie i jeszcze mnie nie zabieraj, bo ja nie mam za co umrzeć.
Hmm.
<laughs> Przecież to trzeba troszkę coś tam mieć, nie?
<laughs>
A ja nie mam, godum.
Mhm.
To jeszcze niech będzie w odroczynie. No i później takie rozmaite tematy mówiły o śmierci, o tym. I tak się jeden pan pytał, czy warto mieć przyjaciół. No to godum posłuchum, i tak nie śpię, i tak nie śpię, to posłuchum. No i temu tak odpowiadają, te takie chyba redaktory, nie wiem. Odpowiadają mu tak, że i taka pani była, i taki pan. I mówi tak, warto i powinno się mieć przyjaciół, żeby było z kim porozmawiać, żeby można było się z kimś nam nawet umówić na jakiś ubaw czy coś. Bardzo, bardzo się zaleca taka przyjaźń. Ale z drugiej strony Si twój, ale go sprawdzaj.
<laughs>
I wie pan, że to jest mądre?
No tak.
Bo mówił tak, bo tak mówiły, że ten najbliższy przyjaciel, jak on jest często u pana w domu, to on widzi i naśladuje pana na każdym kroku. I on najprędzej pana zdradzi.
No może tak być.
No wie pan, ja się zdziwiłam, ale ja wiem, że tak jest. Ja wiem, że tak jest, bo dzisiaj nie to, że ja nie chodzę, bo tu mam na górze ty z przyjaciółkę i dobrze żyjemy, ale tak po tej rozmowie to myślę se, no chyba to jest prawda. Bo jak ten, kto u pana nigdy nie był, to on co u panu powie? Jak on nie wie, jak pan żyje, jak pan siedzi, jak pan co, prawda? Ale ten, kto je często, to on obrobi tyłek nieźle.
<laughs>
Bo on wszystko wie i widzi.
No jeśli tak, to nie jest prawdziwy przyjaciel.
No tak.
No.
A no to nie jest, no ale się zwie przyjacieli.
Tylko tak, może się tylko zwie.
<laughs> Tak?
Co chciałem jeszcze zapytać? Pamięta pani, bo tu wiadomo, że było parę, w czasie wojny było parę żydowskich rodzin w Sieciechowie. Pamięta coś pani o nich?
No. Nie.
Nie.
Nie. Ja tego to nie, ja nic o tych nie pamiętam.
Ojciec, mama nie opowiadali nic? Nie.
Jo, ale tata opowiadał mój, bo tam niedaleko nas mieszkały Żydzi.
Mhm.
I później pan znowu przecie tę Lucynkę, co jest w Annopolu, co za tym Słabkim była.
Tak, tak.
Pan zna.
Mhm.
No to i rodzice po tych Żydach tam niby kupiły, czy co, w każdym bądź mieszkały.
Mhm.
Ale one ten dom rozwaliły. Ten pożydowski. Ja słyszałam, jak tata mój mówił. One ten dom rozwaliły, ale ten, bo to Suchowolok, Suchowolak się nazywał jej tata, nie żyją oboje. Nie, ta mama chyba żyje jeszcze. Mi się widzi, u Lucynki.
No nie jestem pewny.
Tak.
Mhm.
No, żyje chyba. No i ten godo, że ten Suchowolok, bo te Żydy to ze wywiezły ich stąd.
Mhm.
I ze on nie dał nikomu tego domu rozbierać, bo z tego, że on se sumo rozbierze wszystko. Ta on się dowiedział, rzekomo, że tam ktoś godał, czy to prawda, czy nieprawda, nie wiadomo, że tam ktoś godał, że tam te Żydy zakopały jakieś tam majątki, pieniądze, złoto. I później od razu jak co, to tam ten Suchowolok to mieszkanie stawiał, no to zaraz, no to widzi pan, jak ludzie powiedzą. Może figę było, bo był gospodarzem i był dobrym gospodarzem i chowały i sadziły buraki i stworzynie chowały, a już go posądziły za złota nawykopywał po Żydach.
Mhm.
No i koniec.
Tak. No właśnie.
A choćby trochę ukopał, no to by się przyznał?
<laughs>
Ale ludzie wiedzą lepiej.
No to nie, w Annopolu też były takie historie, że ktoś się dorobił pracą, to mówiły, po Żydach skarb w domu znalazł, prawda?
No właśnie, no właśnie, to tak to jest. Ale one były, ten Suchowolok były obydwoje pracowite i ta Lusia była, no ty Lusi, ten mąż ty tak wnet odeszedł, ale do dziś tak jak trzeba ludzie były i są i dobrze ich tu wspominają. To jest taka prawda.
Mhm. A tych Żydów tu ze Świeciechowa to nie wywieźli, ich tutaj zamordowali Niemcy jednego dnia.
A Bozia wie jak, bo to ja aby z tych pamiętam, nie to, że ich znałam, broń Boże, i no o tych, co słyszałam.
No i... Mhm. A kogoś by pani poleciła takiego starszego jeszcze, kto ma dobrą pamięć, kto mógłby z czasów wojny poopowiadać tu w Świeciechowie?
No nie wiem. No nie wiem.
No mam taką listę, ale dopytuję się jeszcze o ludzi. Podobno jest Przywara taki, prawda, co na wojnie był pod Jaruzelskim.
Jaki Przywara?
Tylko jak on ma na imię? Tego nie mam takie notatki zrobione, nie mam ich ze sobą.
No to żeby pan przyniósł te notatki, to bym mogła coś powiedzieć, a tak to...
No on jakieś tam przezwisko ma takie, ten Przywara, coś tam, jakoś tam. No, że jest paru takich jeszcze i kobiet takich starszych, koło 90, że tu jeszcze.
No to ja... No kobiet to tak jest, to może i jest. To tutaj koło, no, niedaleko, koło samego kościoła, to tam mieszka tako Pietraska, co jest, gadają, no i starszo.
Mhm. Mhm.
No ale takim starszym ludziom to też się już w głowie mąci, wie pan?
No albo nie dosłyszą, różnie jest.
Albo nie dosłyszył, albo...
No to tu z panem Gierczakiem robiłem wywiad taki dłuższy.
No, no, no.
No to też jeszcze sporo pamiętam.
No to naprzeciw tego Gierczaka na drugiej stronie mój syn mieszka.
Aha, aha.
W tym ładnym mieszkanku.
Aha, aha.
Żona jego robi u trębacza w sklepie.
Mhm, mhm, mhm. Co chciałem zapytać jeszcze, a pani tata coś z wojny jeszcze opowiadał? No tata całą wojnę musiał pamiętać dobrze.
Pamiętał. I no, że myśmy nie słuchali, bo myśmy woleli lotać.
Mhm. Nie słuchali. <laughs>
Haha, to to je.
Ale tata gdzieś walczył, gdzieś na wojnie był, czy...
No nie mówię panu, że bo jechaliśmy do Annopola, to od razu musiał zostać?
Mhm.
Tak.
Ale to już po wojnie było.
To po wojnie było, ale mimo wszystko to chyba musiał brać udział wcześniej.
Mhm. Mhm.
Skoro go tak zaraz załapały, prawda? To ja pamiętam to bardzo dobrze.
Mhm.
No.
Może, może. Ale nie wie pani na pewno.
Ale mama mówiła, że jak tu Niemcy wpadły, to godo ze partyzanty se wziny przyjechały do nich na podwórze, wykopały taki spory dół I no wykopały dół i tam nakładły amunicji.
Mhm.
Ale później jeszcze już się tam im nie zmieściło, a to godają jeszcze weźmimy jeszcze o tak, troszkę posyżymy i niech tak będzie tam, może tu nie przyjdą i może nie znajdą. Godo mama, że przysły te Niemcy. I jak na nieszczęście kury zaczyny tam drapać.
Mhm.
<laughs> I no, że mówi, że było jakieś stare koło od woza i to koło rzuciły na to, co jest rozkopane i nie wzięli se tego te Niemcy pod uwagę, że, ale goda jas było widać te żelazo.
O, no to...
No, bo godo, ale jak były znalazły, to były nos od razu ukatrupiły.
Aha.
No.
To jeszcze... To u pani mamy na podwórku było, tak?
No, u rodziców.
Już jak wróciliście tutaj?
No, ale ojca w tym, co, nie wiem, czy był w domu, czy go nie było, bo on tam w lesie był trochę.
Aha. Czyli tata w lesie był trochę.
Tys był trochę.
Nie wie pani w jakim oddziale.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Aha. Jak oni byli w tych lasach, to gdzie to było?
A to on z Madejem tu nie był.
Nie.
Nie, nie. On tu nie był, bo on tego to nigdy nic nie godał.
Mhm. Jak oni w tych lasach byli, to gdzie tam siedzieli? Jakieś ziemianki mieli, czy co?
Nie mówię panu, że na noc chodziły do ludzi. I tam po stodołach, po kumorach, tam gdzieś to, no bo nieraz niemożliwe było, żeby to było tam przesiedzić.
Mhm. Aha. No zima, prawda? No to gdzieś tam w ziemi, w lesie to by zimno było.
Tak, tak, tak.
Tak w stodole to zawsze słoma jakaś była.
No.
No. To my tu...
Ale godo, że mimo wszystko to wojna była, a co się bimbru opiły to.
<laughs> Nie opowiadał, że byli szabrowniki, bo to były nawet ten Grączewski, to piszą w encyklopedii, czy gdzieś tam w tych jego biografiach, że zanim się wziął za Niemców, to się rozprawiał tutaj z bandami takimi, że to prawda byli tacy niby partyzanci, ale bardziej tacy bandyci, że prawda, broń gdzieś tam se załatwili i chodzili po ludziach, prawda, tu daj świnie, tutaj daj jajka, daj mleko.
<laughs> A nie wiem, nie wiem, jo tego to tam, jo z Madejem na tym, na to nie rozmawiałam, bo ja się na tym, wie pan, wcale nie znała i nie znam się.
Mhm. No czasem
To tyle, co z boku się tak podsłyszy.
chłop jak wypił, to chyba sam lubił pogadać. Nie.
Nie,
Nie lubił gadać o tym.
nie, nie.
Nie, nie.
Jak tu mam takie materiały do wywiadów, właśnie takie, to jest tam takie pytanie o zetknięcie się ze śmiercią. Pamięta pani pierwsze zetknięcie jakieś ze śmiercią?
Ja nie.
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 Czyli nie była pani przy kimś umierającym albo coś takiego?
Nie, nie. Tak się składało, że miałam tych umarłych, ojciec zmarł i brat zmarł i mama zmarła, ale to <coughs> tak zmarły, że no umarły, ale już nim ja tam się z nimi zetknęłam, to, ale to są osoby bliskie i to jest bardzo żal. To jest to jedno, to panu powiem.
Mhm. Mhm, mhm.
I mąż przecież zmarł.
Mhm. A tu morderstwa jakieś się zdarzały na wsi?
Zdarzały się.
Pamięta pani coś takiego?
Tak, tak, zdarzały się.
Tak?
To później jeszcze po tej całej wojnie to się jeszcze ścirały, bo tam jeden drugiemu coś nie tak powiedział, coś nie tak zrobił, a pistolet mu zabrał.
No a ciągle broni mieli, bo po wojnie to każdy miał karabin.
A ciągle mieli. No, no i Madej to nastawiane pan ma?
Tak. <laughs> Nie wiadomo, czy mówić, czy nie, tak?
<laughs> Nie, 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 lepiej nie mówić.
Lepiej nie. No to wyłączę.
No, to pan już coś powie.